Cześć, witam Was ponownie dzisiaj. Jak zwykle nakręcam dwa filmiki jednego dnia, żeby było na zaś. I drugi filmik dzisiejszego dnia to będzie recenzja dwóch produktów z firmy L'biotica. Jeden z nich dostałam, drugi kupiłam. W zasadzie te produkty już są Wam znane na pewno od długiego czasu, dużo dziewczyn o nich wspomina i tak dalej. Ale moja opinia na temat przynajmniej jednego z nich będzie troszkę inna niż reszty dziewczyn, dlatego postanowiłam, że się tym po prostu z Wami podzielę, bo myślę, że może się przydać takim osobom, które mają takie, akurat tu chodzi o rzeczy do włosów, takie włosy jak ja. I proszę Was, żebyście mi nie pisały, że mi się łamie głos, bo to nie o to chodzi, ja po prostu też byłam ostatnio chora i jak dużo mówię, to po prostu mi zaczyna się tak troszkę głos trząść i jest taki dziwny, ja tak mam zawsze, po prostu zasycha mi w buzi. Więc myślę, że zaczniemy od tej rzeczy do włosów. I chodzi tutaj o tą maskę, którą już znacie zapewne. To jest Biovax, intensywnie regenerująca maseczka, keratyna i jedwab. Tak wygląda pudełeczko w takim fajnym kolorze i tak wygląda sama maska. I tutaj mamy 250 ml. Ile ona kosztuje, to nie wiem, ale coś koło 20 zł mi się wydaje. W środku mamy jeszcze ten czepek. I zazwyczaj jest jeszcze próbeczka serum A plus E do końcówek. Więc wszystko fajnie. I co ona ma robić? Gruntownie odbudowana struktura włosów, intensywna regeneracja i nawilżenie, naturalnie lśniące, jedwabiste włosy, wyjątkowo gładkie, miękkie w dotyku. Więc będę Wam po prostu mówiła, odnosząc się właśnie do tych rzeczy, które tutaj są napisane. I jeszcze oczywiście to wiecie na pewno, że ona nie zawiera SLS-ów, parabenów, SLE, E, S-ów i bez glikolu jakiegoś tam. Nie będę się tu wygłupiać tego czytać. Więc pierwsze. Gruntownie odbudowana struktura włosów. To, słuchajcie, no raczej nie, bo w ogóle coś takiego to w takie coś nie wolno wierzyć na żadnych kosmetykach do włosów. Nic Wam nie odbuduje włosów. Włosy są tkanką martwą i nie ma opcji, żeby coś, co nakładamy na nie z zewnątrz, miało je odbudować. One się nie regenerują. Można je, że tak powiem, obkleić silikonami i tak dalej, zrobić, nawilżyć troszkę i tak dalej, ale nie można odżywić czegoś, co jest martwe. <laughs> To jest taki paradoks, że tak powiem. Więc może to sprawiać, że one po prostu wyglądają lepiej, ale nigdy w życiu Wam to nie naprawi zniszczonych końcówek. Nie ma takiej opcji. Ewentualnie można na przykład odżywiać tutaj przy skórze głowy te włosy, które dopiero będą rosnąć, tak?
Drugie to jest intensywna regeneracja i nawilżenie. Regeneracja, no to tak jak mówię, włosy się nie regenerują, te martwe tutaj. Nawilżenie, ok. Jest ok. Jeszcze ja Wam powiem, że bo ją można używać, to też na pewno już wiecie, że można ją używać, zostawiać na 15 minut, a można ją tak jak zwykłą odżywkę na chwilkę tam pod prysznicem później spłukiwać. Ja ją głównie używałam jako właśnie taką, że zostawiałam na chwilkę. Nawilżenie jest, tak, to trzeba przyznać, to wszystkie dziewczyny mówiły, to na pewno wiecie. Naturalnie lśniące i jedwabiste włosy. Tak, na pewno były ładne, ładnie wygładzone i tak dalej. Wyjątkowo gładkie, miękkie w dotyku, no to w zasadzie jest wszystko to samo. Z tym, że ja chciałam się odnieść w ten sposób do tego, że moje włosy są bardzo cienkie, jak wiecie, a to jest odżywka, która ma zmiękczać włosy, bardzo nawilżać i no, robić, że ona po prostu wszystkie dziewczyny ją chwaliły i tak dalej, natomiast u mnie to wygląda tak, że moje włosy są cienkie i one nie są jakieś twarde i szorstkie i tak dalej, one po prostu są porozdwajane, tak? Czasami są takie na końcówkach, wiecie, takie sterczące, takie sianowate, ale to nie znaczy, że one są twarde i jakieś, one i tak są cienkie, więc nie mogą być jakieś szczególnie twarde. Ona zmiękcza te włosy jeszcze bardziej i w momencie, kiedy moje włosy coś jeszcze bardziej zmiękcza, to mi się wydaje na przykład, że one po prostu wyglądają na jeszcze cieńsze, jakby ich było jeszcze mniej niż ich jest. Bo wtedy one są po prostu, wiecie, takie swawolne i takie mięciutkie i takie gładziutkie, że po prostu takie są, takie, no nie wiem, po prostu nie podoba mi się taki efekt. Ja czasami wręcz lubię utwardzić moje włosy czymś, na przykład zrobić, żeby one były takie bardziej sztywne trochę, bo one z natury są naprawdę gładkie i takie, wiecie, spływające, lejące i takie, że po prostu opadają i tak dalej, więc no, jak dla mnie coś takiego po prostu jest okej, jest nawilżenie i tak dalej, natomiast nie dla moich włosów po prostu i tyle, więc nie chodzi o to, że ja Wam tego nie polecam i że zaprzeczam temu, co mówią inne dziewczyny. Chodzi o to, że to po prostu nie sprawdziło się do końca mi na moich włosach. Jeszcze jedna rzecz może, o której wspomnę, to to, że z tym wygładzaniem to może tak z jednej strony niby zmiękcza i w ogóle, ale z drugiej strony nie ułatwia na pewno rozczesywania się włosów po takim, szczególnie po takim, wiecie, użyciu tylko na chwilę, to w ogóle ciężko po prostu się rozczesywało mimo wszystko włosy. I to tam tyle o tym produkcie. Ale tak jak mówię Wam, to jest tylko moje zdanie i to jest to, co mi się po prostu na włosach, jak to na moich włosach działało. Nikomu nie narzucam tej opinii. Tak to właśnie działało u mnie.
I tyle. Następna rzecz to jest ten krem do rzęs L'biotica, regenerujący krem do rzęs. Ten krem mogłyście u mnie wygrać w moim rozdaniu. A później ja po prostu zachęcona wszystkimi dobrymi opiniami też sobie go sama kupiłam i on kosztuje około 14 zł. Ja go kupiłam w Superfarmie. Tutaj mamy 10 ml. Jak widzicie, mój wygląda tak. Jest go tu już na pewno, na pewno bardzo, bardzo dużo. Ja go używam od około miesiąca. I zrobiłam moim rzęsom zdjęcie na początku, jak go zaczynałam używać, to był początek lutego. I wkleję Wam tutaj gdzieś te zdjęcia albo na sam koniec. I tak, go się powinno używać codziennie wieczorem. No i on powinien, prawda, tam wspomagać nasze rzęsy, sprawiać, że one rosną i są mocniejsze i tak dalej. No i to jest przede wszystkim na bazie olejku rycynowego. Dalej jest parafina, wyciąg z palmy sabalowej, olejek z orzechów makadamia, olejek jojoba i pantenol. Więc skład myślę, że przyjazny, chociaż ja się na tym nie znam, więc nie wypowiadam się. Wszyscy mówią, że jest ok, więc ja też tak powiem. Został opracowany, by odżywiać i odnawiać Twoje rzęsy, tak aby były naturalnie piękne. Więc tutaj też jakoś szczególnie producent nie obiecuje, że one będą rosły i tak dalej. W każdym razie nakładamy to codziennie wieczorem, tutaj przy rzęsach. Ja po prostu robiłam tak, że nakładałam sobie na te palce i tutaj tak przy rzęsach, po rzęsach sobie jeździłam, czasami też przy otwartym oku, mnie zupełnie on nie podrażnia oczu. I co? No efekty zobaczycie na zdjęciach. Moim zdaniem nie są jakieś... Niektóre dziewczyny mówiły, że tam im wyrosło na przykład jedna dłuższa rzęsa. U mnie nic takiego się nie stało. Wydaje mi się, że może troszkę, troszkę urosły te rzęsy. Czy są gęstsze? Też raczej mi się nie wydaje. Jedyne, co zauważyłam, słuchajcie, to że więcej rzęs mi ogólnie wypada. Przy zmywaniu makijażu i tak dalej, więcej mi wypada rzęs. I nie wiem, czym jest to spowodowane, czy to też chodzi o coś takiego, że nie wiem, że jakieś słabsze wypadają, a na ich miejsce mają urosnąć jakieś lepsze rzęsy dzięki temu. Nie wiem, natomiast zauważyłam, że no dosyć, no powiedzmy może nie jakoś sporo, ale powiedzmy, że tam wieczorem przy zmywaniu codziennie jedna rzęsa mi wypadnie. No to jest takie trochę, wydaje mi się, martwiące, przynajmniej dla mnie, dla osoby, która nie ma jakichś super rzęs. No natomiast ciężko mi powiedzieć, słuchajcie, używam tego już miesiąc. Przyznam się, że nie codziennie, bo miałam takie dni, że po prostu wracałam gdzieś tam, czy po imprezie, czy cokolwiek i po prostu no, zapominałam o tym, czy mi się już totalnie nie chciało, ale tak zazwyczaj normalnie, codziennie to go używałam i tak dalej. Efekty zobaczycie, tak jak mówię na zdjęciach. Ciężko mi powiedzieć, będę go jeszcze używać.
Ale no zobaczymy. Na pewno jak coś się przełomowego stanie, to Wam o tym wspomnę. W tej chwili po miesiącu nie ma jakichś super rezultatów. Może troszkę urosły te rzęsy, tak jak Wam mówię. Jedyne, co zauważyłam głównie, to jest to, że mi wypadają. Nie chcę mówić, że nie polecam, bo dużo dziewczyn dobrze o tym mówi. No ciężko jest mi stwierdzić, czy moje rzęsy są w lepszej kondycji, bo tak naprawdę to ciężko w ogóle stwierdzić, w jakiej kondycji są nasze rzęsy tak normalnie. Tak mi się wydaje. Więc to chyba by było na tyle. I żegnam się z Wami oczywiście. Dajcie mi koniecznie znać, jaka jest Wasza opinia o tych produktach. Szczególnie prosiłabym dziewczyny, które mają też cienkie włosy, tak jak ja, które może używały tej maski, żeby mi napisały, czy u nich też to tak wygląda, czy to tylko mi się wydaje, że po prostu coś jest nie tak. Jeżeli używałyście, tak jak mówię, dawajcie koniecznie znać, bardzo chętnie poznam Wasze opinie na temat tych kosmetyków. Możecie też pisać o innych kosmetykach z firmy L'biotica, ja chętnie poczytam, jeżeli coś może mi wpadnie w oko i też coś może jeszcze przetestuję. No i to by było chyba na tyle. Także żegnam się z Wami i pa, pa, do zobaczenia za pewnie... Nie no, postaram się kręcić. Cześć. Na pewno. Pa, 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 pa.